Cześć, z tej strony Mateusz Słup Mat. W dzisiejszym filmie prezentacja oto takiego wkrętaka akumulatorowego z akumulatorem Lilion niteo Tools z Biedronki w cenie 79 zł. Zapraszam do oglądania. Tak oto właśnie wygląda pudełko. Mamy w komplecie 49 bitów i przedłużkę magnetyczną. Także co, otwieramy. Mamy właśnie takie dwa sprytne trzymadełka. Tu jest właśnie cała ta obudowa, rączka. Mamy właśnie wypisane konkretnie, jakie są bity, dane techniczne, czyli nasz cały wkrętak. Mamy jeszcze taką folię ochronną, którą sobie zdejmujemy. W środku pod bitami, wyjmując, mamy ładowarkę i instrukcję, którą już sobie wcześniej wyjąłem. To może najpierw przejdziemy do wkrętaka. Tak oto nam się właśnie prezentuje. Przełączamy obroty na prawo, na lewo. Tutaj mamy diody, które nam wskazują, ile jest naładowany wkrętak. Mamy 15 momentów obrotowych plus wiercenie. Przekręcamy sobie. Co zaraz jeszcze pokażę. Gdy weźmiemy po prostu tak mamy obroty prawe, lewe, a weźmiemy sobie na środek, mamy blokadę. Tu warto jeszcze wspomnieć o diodzie LED, która nam podświetla miejsce pracy. I co mnie właśnie zaskoczyło, mamy tu jeszcze latarkę. Włączamy ją w ten sposób, on off tu jest. Nie pokażę teraz, jak świeci, bo jest widno. Czego jeszcze tu nie powiedziałem. Tu mamy wejście do ładowarki. I jeszcze ten wkrętak może nam służyć jako... I możemy także wkrętak zrobić taki jakby pistolet. I teraz sobie możemy swobodnie gdzieś wkręcać. Jak już trudno dostać. Dobrze, to przejdźmy teraz jeszcze do bitów. Także co, teraz właśnie obejrzymy sobie bity, wyjmę najpierw wkrętak. I mamy jedną właśnie przedłużkę magnetyczną o długości 6 cm i 59 różnych bitów. Teraz sobie właśnie pokażę, nie będę każdych tam testował. No i jak już przed chwilą pokazywałem, pod spodem jeszcze mamy ładowarkę i tu możemy sobie na przykład jakieś luźne wkręty powrzucać i inne rzeczy, które nam będą potrzebne. To co? Teraz przetestujemy trochę ten wkrętak. A i jeszcze jedno, nie powiedziałem, że jak się zakłada bity. Nie jest po prostu tak, nie jest po prostu tak jak w wkrętarkach, że mocujemy przedłużkę i potem do przedłużki bity, tylko odciągamy Wkładamy na przykład końcówkę, przedłużkę magnetyczną i wkładamy sobie bity. I możemy po prostu sobie wkręcać. Lub bezpośrednio bity wkładamy w gniazdo. Wyjmujemy przedłużkę i zakładamy gniazdo. No dobrze, to teraz trochę praktyki. Teraz sprawdzimy właśnie, jak sobie poradzi we wkręcaniu takich oto wkrętów. To są chyba o długości 2,5. Także co, lecimy. No, rozszczepił trochę deskę, ale to nam nie szkodzi. Znaczy końcówkę. To teraz te kilka wkrętów w przyspieszonym tempie. No dobra, trochę już tych wkrętów wkręciłem, to teraz zobaczymy, jak poradzi sobie z wykręcaniem ich. Jak widzimy, radzi sobie znakomicie. Może wam się wydawać, że trochę słabo sobie radzi, ale ma po prostu połowę baterii, trochę już mu się właśnie ta bateria kończy. Chociaż go ładowałem, ale po prostu trochę go już używałem i dlatego no może sobie nie radzić. Jeszcze zobaczymy, jak on sobie radzi z wierceniem, skoro ma tutaj moment obrotowy z wierceniem. No dobrze, założyłem sobie taką wiertło czwóreczkę, to jest akurat z innego zestawu, od razu już wiertło z bitem. Także co, wiercimy. Piękny otwór, przewiercił się. Teraz jeszcze sprawdzimy, jak sobie poradzi, kiedy po prostu będzie przełączony w ten sposób do wkręcania czy wiercenia w trudno dostępnych miejscach. Wkrętak równie dobrze właśnie się sprawdzi w takich trudno dostępnych miejscach w wnękach. Tutaj właśnie nie włożymy wkrętarki, a wkrętak nam idealnie tutaj wywierci w tym miejscu otwór.
Gotowe. Także co? Lecimy dalej. Idealnie też się sprawdzi w sytuacji, gdy na przykład mamy taki właśnie kątownik do przykręcenia, a nie chce nam się po prostu wyciągać wkrętarki. Jeszcze jeden wkręt. I gotowe. Kątownik mamy dobrze przymocowany. Także co? Przechodzimy do podsumowania. Także co? Przechodząc do podsumowania, możemy uznać, że ten wkrętak, który właśnie wam tu przedstawiłem w tym kilkuminutowym filmiku, nadaje się właśnie do takich małych domowych prac, jakichś tam, no właśnie trudniej dostępnych miejsc. Jak za cenę 80 zł mamy tutaj wkrętak z wykręcaniem. Możemy go przestawiać w opcji takiej, no nie wiem, rulki. W trudnych miejscach właśnie go używać. Wskaźnik naładowania baterii, latarka. To myślę, że to jest naprawdę dużo za 80 zł i to za sprzęt z Biedronki. Z wkrętami radzi sobie bardzo dobrze, umie wiercić. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Akumulator jest oczywiście litowo-jonowy, nie tam żaden niklowo-kadmowy czy jakoś tak. Także co? Ogólnie polecam ten wkrętak. Mam go już właśnie za 2 dni. On jest w Biedronce dostępny od 10 czy 11 października. Teraz mamy 15 czy 16, jak to nagrywam. Także postaram się jak najszybciej ten film opublikować, żeby jeszcze ktoś mógł go kupić. Macie jakieś pytania, zadawajcie na Facebooku czy na YouTubie. Także co? Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zobacz też inne recenzje moich elektronarzędzi na moim kanale. Firmy Grafit, firmy niteo Tools. Nikt mi niestety nie płaci za tą reklamę. Znaczy to nie jest reklama, tak? To jest test. Ale przydałby się sponsor. Także co? Dziękuję za uwagę, subskrybuj, lajkuj, komentuj. Pozdrawiam, Mateusz Słup Mat, cześć!